Książę Harry odnalazł swoją miłość. Jest szczęśliwy i po uszy zakochany w Meghan Markle. Niestety, inaczej potoczyły się losy byłej ukochanej księcia, Caroline Flack. Podczas gdy książę Harry, trzydzieści pięć lat, i jego żona Meghan, trzydzieści osiem lat, świętowali walentynki w swoim nowym domu w Vancouver w Kanadzie, za oceanem, w Wielkiej Brytanii, była dziewczyna księcia postanowiła odebrać sobie życie. Caroline Flack, czterdzieści lat, bo o niej mowa, znaleziono martwą w jej mieszkaniu następnego dnia. Nie zostawiła listu, ale najbliżsi wiedzą, dlaczego to zrobiła. W ciągu ostatnich tygodni wylewała się na nią fala hejtu, z którą nie miała już siły walczyć. Caroline była obecna w brytyjskich mediach od dwudziestu lat. Była prezenterką, prowadziła różne programy. Wiodła też bardzo rozrywkowe życie towarzyskie, słynęła z wielu romansów. Ten najgłośniejszy, a zarazem najbardziej tajemniczy miała dziesięć lat temu. Właśnie z Harrym. Książę był wówczas świeżo po rozstaniu z wieloletnią partnerką Chelsy Davy. Caroline również chwilę wcześniej zerwała z chłopakiem. Z Harrym poznała się na jednej z imprez, zaczęli umawiać się na randki, ale media nie dały im szansy, by rozwinąć uczucie. Później w swojej autobiografii Stormy in a Cup Caroline wspominała, że to był koszmar. Pisali, że polowałam na księcia Harry'ego od czterech lat i interesuję się wyłącznie randkami z celebrytami. Ja nie miałam do tej pory właściwie doświadczenia z mediami. Ale kiedy sfotografowano mnie z księciem Harrym i pięcioma innymi osobami, wszystko się zmieniło. W ciągu kilku godzin zlokalizowali dom mojej mamy, taty, niani, siostry, brata i przyjaciół. Krzywdzili nie tylko mnie. Mój brat czytał w mediach o tym, jak jego młodsza siostra jest seksoholiczką, potworem. Skontaktowali się z każdym moim znajomym na Facebooku, oferowali pieniądze za wszystkie brudy. Musieliśmy przestać się widywać. Od dwa tysiące piętnastego roku Caroline zmagała się z depresją. W grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku jej partner, tenisista Lewis Burton zgłosił na policję, że prezenterka próbowała go zabić, uderzając lampą w głowę podczas snu. Została aresztowana, ale Burton nie wniósł oskarżeń. Za to media wciąż komentowały skandal. Po jej śmierci artykuły zostały usunięte z sieci. Książę nie skomentował jej śmierci ani nie złożył kondolencji.